Cześć, jestem Polak Mały. Pewnie znacie ten wierszyk. Przypomnę wam jego fragment.
Kto ty jesteś?
Polak Mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
W polskiej ziemi. I to właśnie ja, Polak Mały. A to jest Polska, kraj, w którym żyjemy. Każde państwo ma swoje godło, flagę i hymn. Są to symbole narodowe i Polska też takie ma. Dziś chcę wam o nich opowiedzieć. Pomoże mi w tym ta magiczna książka. Bądźcie teraz bardzo grzeczni i słuchajcie uważnie. Ciii, ja też zamieniam się w słuch.
Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, trzej bracia, Lech, Czech i Rus, przemierzali krainy w poszukiwaniu dobrego miejsca na swoje nowe osady. Rus i Czech znaleźli je wcześniej, a Lech pojechał dalej sam. Strudzony podróżą postanowił odpocząć pod ogromnym dębem. Po chwili zauważył, że na samym jego czubku znajduje się gniazdo. Nagle wzniósł się z niego biały, dostojny orzeł. Długo wpatrywał się w pięknego, białego orła, który dumnie unosił się na tle zachodzącego słońca. Widok ten zrobił na nim tak duże wrażenie, że postanowił w tym miejscu założyć osadę, którą nazwał od gniazda Gniezno. Była to pierwsza stolica Polski, a biały orzeł na czerwonym tle stał się jej symbolem. Godło zmieniało się przez wieki, ale orzeł biały towarzyszy nam do dziś.
Drugim naszym symbolem narodowym jest flaga. To dwa połączone ze sobą kolory. Biały symbolizuje czystość, jaką reprezentuje orzeł, a czerwony jego waleczność i odwagę oraz krew przelaną przez Polaków w obronie ojczyzny. Flaga Polski była wszędzie tam, gdzie ważyły się losy naszej ojczyzny. Teraz możecie ją zobaczyć przede wszystkim podczas uroczystości i na budynkach państwowych. Każdy z was może wywiesić ją przed swoim domem, na przykład podczas Świąt Narodowych 3 maja czy Święta Niepodległości 11 listopada. Ustanowiono również Dzień Flagi 2 maja. Pamiętajcie o tym, że flagę należy szanować. To nasz symbol narodowy. To nasz kolejny symbol narodowy – hymn. Ta pieśń powstała, gdy Polska była w niewoli i zniknęła nawet z mapy Europy. Polacy nie mogli się z tym pogodzić. Walczyli o naszą ojczyznę. Jednym z nich był Józef Wybicki, który napisał słowa hymnu we Włoszech, gdzie powstawały Legiony Polskie. Hymn przez lata śpiewany był przez polskich żołnierzy, dodawał im otuchy i zagrzewał do walki. Teraz najczęściej słyszymy Mazurka Dąbrowskiego, taki tytuł nosi nasz hymn, podczas ważnych uroczystości narodowych, patriotycznych, państwowych, ale również sportowych. Każdy Polak powinien znać jego słowa. Hymn to wyjątkowa pieśń. Nauczycie się go raz i zapamiętacie już na całe życie.
I jak wam się podobało? Naprawdę fajnie jest być Polakiem. Przypomnijmy sobie raz jeszcze. To jest godło! Tak jest! A to? Flaga. Bardzo dobrze. A teraz?
Hymn. Nauczcie się jego słów. To bardzo ważne. Skoro już znacie wszystkie nasze symbole narodowe, możecie o sobie mówić Polak mały. Do zobaczenia!